Witam wszystkich. Namiot tropikalny, moskitiera postawiona bez użycia stelaża oraz zadaszeniem w roli tarpa, o ile to pierwsze się powiedzie. Linka główna jest, środek namiotu jest podwieszony. Trzeba sobie teraz zacząć podwieszać resztę. Tak to na razie wygląda. Linka główna. Tutaj są dwa odciągi. No niestety nie wygląda to idealnie. Jest na razie naprężona tylko góra. Dół niestety jeszcze trzeba coś dodać. Nie wygląda to idealnie, tak jak się robi to ze stelażem. No i zdecydowanie dłużej to trwa. Więc działamy dalej. Według mnie nie ma kompletnie ta konstrukcja sensu. Trzeba mieć do tego osiem śledzi lub ewentualnie zrobić, wystrugać sobie z patyków te osiem szpilek śledzi. No i oczywiście sześć odciągów, sześć linek, no i oczywiście jedna główna. Jest to bardzo dużo roboty i według mnie gra nie warta świeczki. Już lepiej nosić ten ciężki stelaż i postawić taki cały namiot w nawet mniej niż pięć minut. Tutaj przy tym się napracujemy i w zasadzie nie będzie to nawet idealnie rozłożone. A jednak stelaż jest mocno naprężony i zdecydowanie lepiej działa niż taki w ten sposób zrobiony. Także raczej nie warto to robić. Może ktoś lubi się bawić w takie coś. Ja zdecydowanie wolę już ten stelaż nosić i mieć kompletny namiot szybko rozstawiony, a nie bawić się godzinę w rozstawianie takiego czegoś. No, jest przynajmniej film zrobiony, jak to mniej więcej wygląda. Ja zaraz jeszcze dodam tarpa, zobaczymy, jak to z tarpiem będzie wyglądać. Także kiepski to był pomysł, no ale przynajmniej wiadomo, o co chodzi. Że nie warto, według mnie. Tuż tak na szybko naciągnięty tarp trzy na trzy. Całkowicie jesteśmy odizolowani.
Także w tej chwili jesteśmy zakryci od owadów, od opadów, od słońca, od większego wiatru. Tu oczywiście tą jedną stronę można spokojnie dać zdecydowanie dalej, a w zasadzie to zrobić nawet taki daszek, tak aby można było z jednej strony przynajmniej mieć taki przedsionek całkiem fajny, no i widzieć przynajmniej z jednej strony, co się dzieje. Także ten mniejszy tarp niestety się nie nadawał na to, no ten większy już zdecydowanie tak. No tu oczywiście też trzeba mieć dodatkowe śledzie, dodatkowe linki, w zależności jak sobie chcemy to rozwiesić, więc trochę roboty przy tym jest. No ale oczywiście namiot według mnie zdecydowanie potrzebny jest stelaż, a nie taka konstrukcja, jaką dzisiaj zrobiłem. Wszelkie dodatkowe informacje, jak to zwykle u mnie bywa, będą pod spodem, pod filmem. A to na razie będzie tyle z testów tarpa i tego namiotu typu moskitiera. Tylko częściowo udane. No bo oczywiście tarp chroni jak najbardziej. Rozwieszenie namiotu bez stelaża niestety niezbyt udane. No ale przynajmniej jest film, wiadomo wszystko, jak to się robi i nie warto z tego korzystać. Według mnie oczywiście. No i to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.